Długo zastanawiał się nad tym, prosił Boga o decyzję, o pomoc w podejmowaniu decyzji. Papież wyciągnął kartkę papieru i przeczytał swoje oświadczenie. Przeczytał je po łacinie, więc zanim dotarło do zgromadzonych kardynałów, musiała upłynąć chwila i naprawdę oni wszyscy byli zaskoczeni, bo się tej decyzji nie spodziewali. Jak ujawniono po południu w oficjalnym dzienniku watykańskim Osservatore Romano, papież podjął tą decyzję po bardzo trudnej podróży do Meksyku i Kuby już ponad rok temu. Tylko bardzo długo, długo zastanawiał się nad sobą, wymieniają poglądy.
Ludzie między
No i sytuacja jest i atmosfera naprawdę niecodzienna, historyczna, można powiedzieć.
Historyczny, gorący Watykan. Papież mówił po łacinie, ale brzmiał bardzo ludzko, jak podkreślamy, tłumacząc w zasadzie przed całym światem. Brakuje mi sił.
Tak naprawdę daty kanonizacji Jana Pawła II nie mieliśmy, były tylko jakieś nieoficjalne informacje zupełnie niepotwierdzone. Z moich informacji wynika, że trwa badanie teraz trzech cudów, które są potrzebne. Przynajmniej jeden jest potrzebny do kanonizacji. I na razie te badania się nie zakończyły. Oczywiście Benedykt XVI bardzo chciał kanonizować Jana Pawła II, no ale chyba nie będzie mu to już dane, bo do 28 raczej tej decyzji nie należy się spodziewać. Rzeczywiście Kuria Rzymska i Watykan wydają się dziś trochę zdezorganizowane, no ale Kościół ma 2000 lat, więc chyba dobrze sobie poradzi.
Codzienna, że obecny
Papież może mieć i może chcieć mieć wpływ na wybór nowego papieża.
To ja tylko się upewnię, Kasiu, króciutko, ale udziału w konklawe i głosu w konklawe mieć nie będzie.
Nie, nie, nie.
Dziękuję ci pięknie, Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Ale oczywiście jego wpływ zostaje duży.